Cześć, z tej strony Marta Potoczek z bloga Leniwa Niedziela. Dzisiaj nadszedł ten dzień, w którym będziemy przycinać róże. Jeżeli obserwujecie mój ogród na Instagramie, to wiecie, że jakiś czas temu zdecydowałam się przebudować mój ogród na wzór ogrodów angielskich. Umieściłam w nim prawie 200 róż. Ogród latem wygląda fantastycznie, a wczesną wiosną, aby zapewnić sobie ogromną ilość kwiatów, musimy je przyciąć. Mam gotowe rękawice, dobry sekator i ruszamy do pracy. Zanim zaczniemy ciąć, pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału. Jestem teraz na rabacie z różami. Tutaj jest ich całkiem sporo i mamy róże, które są na froncie i z tyłu, także będę troszeczkę na innej wysokości ciąć jedne i drugie. Przede wszystkim zakładam rękawice. Róże okrutnie kłują i wielokrotnie ludzie patrzą się na mnie dziwnie, jak wiosną je przycinam, bo mam całe pocięte ręce, więc preferuję pracę w ogrodzie bez rękawic, ale w przypadku róż gorąco polecam Wam używać ich i używać także starych kurtek, bo ja jak zwykle wybrałam się w swojej kurtce porządnej i ona już jest tylko do ogrodu, bo mam mnóstwo dziur. Także zakładamy rękawice i ruszamy do pracy. Jesteśmy na rabacie z różami, które mają 3 lata. Są to róże już dobrze rozwinięte, bo róża mniej więcej przez 2-3 lata buduje swoją optymalną wielkość. Także te są już takimi różami dobrze rozwiniętymi, które pięknie kwitną. I teraz na czym polega dobre cięcie? Chodzi nam o to, aby z angielskiego zachować zasadę 3D. Dead, diseased i damaged, czyli usuwamy wszystkie martwe pędy, chore pędy i uszkodzone pędy. Także dodatkowo można dodać, że usuwamy pędy, które są słabe, czyli cieniutkie, które nie utrzymają kwiatów latem, bo będą za słabe. Na początek wszystkie róże skrócę mniej więcej o połowę, żebyśmy lepiej mogli zobaczyć, jak wyglądają pędy i będzie mi też łatwiej pracować. Także po prostu biorę sekator i ścinam każdy pęd mniej więcej o połowę, nie patrząc na detale, chodzi mi tylko o to, żeby zredukować jej wysokość. Wszystkie pędy odkładam na bok, one idą do śmieci. Nie kompostujemy pędów róż, jest duża szansa, że mają w sobie patogeny, bardzo długo się rozkładają, ale tak naprawdę chodzi nam o to, żeby nie roznosić chorób. Róże mają niestety tendencję szczególnie do plamistości i nie chcemy, żeby nam się to rozszerzało. Także wszystko, co wycinamy, wywalamy do śmieci, nie zostawiamy tego w ogrodzie. A ja ścinam dalej.
Zaczynamy od martwych pędów. Martwe pędy poznacie po tym, że wyglądają na martwe. Są po prostu brązowe. Tutaj utnę taki jeden, żeby Wam pokazać. A dla porównania wezmę sobie świeży pęd. Łatwo je rozpoznać. One będą brązowe i zdecydowanie będą wyglądały na nieżywe. Martwe pędy ucinamy przy samej nasadzie. Wszystkie pędy, które wyglądają niezdrowo, zwracamy uwagę, jak wygląda ta kolorystyka i szukamy miejsca, w którym pęd wygląda już zdrowo i zielono i tam też go ucinamy. Tutaj możecie zobaczyć z bliska, jak taki pęd wygląda. Ewidentnie dzieje się coś tutaj niedobrego. Chcemy usunąć ten fragment. Tu jeszcze możecie zobaczyć pęd, o który pocierał drugi i niszczył go. Także też usuwamy ten fragment. Usunęłam już wszystkie niezdrowe i martwe pędy. I teraz zwracam uwagę na to, czy są pędy, które się krzyżują, bo jeżeli pędy się krzyżują, to one zaczynają o siebie pocierać. Jest szansa na to, że zetrze się wierzchnia warstwa, łatwiej mogą wnikać patogeny i jest większa szansa, że nasze róże będą chore. Także staramy się wszystkie pędy, które jest szansa, że będą się krzyżować, jeden z nich po prostu usuwamy i staramy się usunąć ten, który będzie rósł bardziej do środka krzewu. Tu mamy przykład pędów krzyżujących się. W momencie, kiedy wieje wiatr, jeden pociera o drugi, może się zrobić ranka, będą nam wnikały patogeny. Więc usuwamy ten. I teraz już przechodzę do cięcia takiego finalnego. Zwracam uwagę na to, żeby pędy nie rosły do środka krzewu, raczej odchodziły na zewnątrz, wtedy mamy lepsze wietrzenie krzewu. I staram się wybrać pąki, które wychodzą na zewnątrz. Jadę sobie po pędzie i patrzę, gdzie są oczka i chodzi nam o to, żeby pędy wychodziły w tę stronę, a nie do środka krzewu. Jeżeli od pędu głównego wyrastają Wam cieniutkie pędy, takie jak to maleństwo, coś co jest cieńsze, powiedzmy od ołówka, wycinamy je przy pędzie głównym. Coś tak cienkiego nie będzie w stanie utrzymać kwiatu i niepotrzebnie zabiera energię rośliny. Także wycinamy przy samym pędzie.
I koniec. Roślina ma bardzo ładną, otwartą strukturę. Usunęłam jej wszystkie martwe pędy, wszystkie chore pędy, wszystkie cienkie pędy. Stelaż jest bardzo ładny, utrzyma nam nawet ciężkie kwiaty i będzie też bardzo dobry przepływ powietrza. Roślina szybciej nam się obsuszy po deszczu czy po podlewaniu. Przechodzę w takim razie do następnych. Wiem, że ogród w tym momencie wygląda, jakby to była po prostu kupa ziemi i parę patyków wsadzonych do środka, ale chciałam Wam pokazać, jak w czerwcu będzie to wyglądało, bo wtedy róże po prostu kwitną niesamowicie i wrażenie jest po prostu takie, że nie mam ochoty wychodzić z ogrodu. Także zobaczcie zdjęcia. Ja już wszystkie róże przycięłam, zmachałam się po prostu okrutnie. Mam nadzieję, że te porady pomogą Wam mieć piękniejsze kwiaty latem. Decyzja o tym, jak wysoko tniecie róże, jest oczywiście Waszą decyzją. Jeżeli mam rabatę, na której mam różę jedna za drugą, to tą od frontu będę cięła oczywiście niżej, na przykład o połowę, a kolejną na przykład o 1/3, żeby po prostu ciekawiej wyglądało to latem. Natomiast ogólna zasada mówi o tym, żeby róże w pierwszym, drugim, trzecim roku przycinać o 1/3. Ja raczej rzadko się tego trzymam, ale chciałam Wam powiedzieć, co polecają na przykład specjaliści od Davida Austina. Po przycięciu róż pamiętajcie o tym, że należy je nawieść, bo one potrzebują mnóstwo pokarmu, aby wykarmić ten krzew, żeby on nam pięknie kwitł. I to będziemy robić już niedługo w kolejnym filmie.